Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przygotowałam kolejną rywalizację zdrapek z tą samą tabelą wygranych. Deluxe 7 i różowe diamentowe 7 mają te same wygrane, 9 stopni, takich samych. Ostatnio robiłam taką rywalizację zdrapki bonus 7 z Zodiakiem. Ta rywalizacja wypadła super, także postanowiłam pójść w tę rywalizację właśnie zdrapek z tą samą tabelą. Możecie dać mi znać, co o tym myślicie. Z tą tabelą jest jeszcze inna zdrapka, co najmniej jedna, ale postanowiłam zestawić dwie siódemkowe. Zobaczymy, jak pójdzie. Ta jest dla mnie pechowa. Różowe, diamentowe, no takie średnie. Może zaczniemy od tej pechowej. Mam numerek 3 i 22, czyli od wcześniejszego. I szukamy siódemek albo czarnych, albo fioletowych. Nie za bardzo lubię numerek 3 w zdrapkach, ale wiadomo, wygrane są rozmieszczone losowo i właśnie to teraz widać. Czyli trzeba narzekać od początku. Siódemka już się trafiła. 1, 4, 3, 2, 8, 1, 2, 5, 3, 9, 9, 8 i 1. Tylko jedna siódemeczka. 10 zł daje. Kontrolna L. L, L. No to już jakiś lider jest. 10 zł zdobyte. I jeszcze 22 numer z tej zdrapki. I szukamy siódemek. 9, 2, 2, 8, 9, 4, 5, 1 i 6, 3, 2, 6, 8, 5, 6, 4, 3, 1, 4, 8. No to tylko ta trójka dała wygrać.
Te kontrolne tak chowają. Dobra, tu jest pusto. Sprawdzimy, czy różowe diamentowe 7 wygra, czy przegra, czy zremisuje. Szukamy siódemek czarnych albo czerwonych. A, i tutaj mam numerek pierwszy. 2, 4, 9, 6, 5, 8, 6, 9, 4, 2 i 3, 5, 8, 3, 5, 8, 2, 6, 3 i 4. No, jedynka bez wygranej. Kontrolne różne. I mam jeszcze jedną. Tą mam z numerem 20. Trzymajcie kciuki, żeby coś wpadło. Szukamy siódemek. Jest 9, 5, 9, 3, 6, 6, 8, 8, 9, 8, 5, 3, 4 i 4, 4, 2, 2, 6, 3 i 2. Kontrolne różne. Także no takiego wyniku to się nie spodziewałam. Mamy dzisiaj zwycięzcę, nie ma remisu, ale nie spodziewałam się, że wygra Deluxe 7. Tutaj pojawiła się dyszka w zdrapce z numerem trzecim, więc na wkład 40 zł mamy dzisiaj odzyskane 10, no i wygrywa Deluxe 7. Zapomniałam Wam jeszcze na początku coś pokazać. Patrzcie, w tych zdrapkach jest jakiś taki numerek jeszcze przed numerem kolejnym zdrapki, przed numerem paczki. Zawsze są na zdrapkach tylko te trzy. Numer zdrapki, numer paczki i numer zdrapki w paczce. A tutaj na tej Deluxe 7 mam jeszcze jakieś numerki przed. Dziwne to jest. Jeśli wiecie, co one oznaczają, to możecie też mi dać znać. No dobra, dzisiaj kończymy z dyszką, ale mogło być 0, więc nie narzekam. Mam nadzieję, że następnym razem pójdzie po prostu trochę lepiej. No i czekajcie na kolejne odcinki i kolejne rywalizacje zdrapek z tą samą tabelą. Pa, pa, kochani.